Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Use this time for some target practice. The real thing's coming soon.
Kamil mnie zabił.
Enemy soldier incoming.
Czyli są Polaczki.
Zabiłem go, pomściłem cię.
Prep time's over. Now you deploy to the war zone.
O, Czepion. Będzie ciężki mecz.
Teraz patrzę, kurwa, naprawdę tak jota w jotę, kurwa, i... A zresztą nic już nie powiem.
Research. Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back fast.
Ale o co ci chodzi?
Przemilczmy to.
To sobie mówiłem do ciebie, o co ci chodzi, sam do siebie gadałem.
To strasznie głośno.
On ma... No, o mamy ma, wiesz?
<laughs>
O, nie otworzyłem spadochronu, jak to się stało?
Niemcy przedziurawili.
Kurwa, zdominował?
To źle złożyłeś.
Mhm.
Niewyprasowany był chyba.
O Jezu, ile tam jest?
Dlatego nawet tam nie leciałem.
Dobra, czy jest jakaś helka tutaj gdzieś, czy nie?
O, helki nie macie, widzę.
Kurwa,
Enemy U A V
Odwróćcie się.
helikoptera nie ma.
online.
Mm.
Good kill.
A mi zajebał. Odwróćcie się, plecy mamy.
Marking the rest of that squad on your tac map.
Gonią nas.
Get hunting.
Run, run!
Hej, run, Forest, run.
Forest, go, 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 go! I waiting for you.
Tam oczyść teren lepiej, żeby tam było porządnie.
Ja tu mam puste na razie, czekam na was.
A okna pomyj, kurwa, pozamiataj.
<laughs> Przyszykuj się, jak na Wielkanoc.
Kurwa, sianko rozłożone.
<laughs>
Lecą. O, znam was. Ale ja pierdolę.
Otwarte?
Open the door.
Friendly loadout drops on the way.
Go, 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 go. Up, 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 up.
Na mniejszym daszku, żebyście się nie fatygowali.
Aha, dobra, to już znamy to.
<laughs>
O, wali do mnie z
Enemies
Kurwa, słyszę strzela.
lewej.
dropping into the area.
Przy sklepie gościu.
Watch the skies.
Nie, tam przy helce jest.
Get to the safe zone. Gas is closing in.
No kurwa jebana w dupę ty chuju.
Gnoj go. Lecę, lecę do ciebie.
KamilPL, sory.
O, Camilo. El Polaco. Dobrze, dobrze.
Zgnoił Kamila.
Your squad mate is redeploying. Well done.
<laughs>
No bo wyglądał na Ukraińca.
Jest, tu, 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 tu.
Kamil, pokaż, gdzie jesteś. Nie bój się, nic ci nie zrobimy.
Leży. Na lewo, na lewo, na lewo, tam jest.
No, tylko umrzesz.
Dobijcie go, dobijcie go.
Reanimację tu macie?
Ja go nie widzę w ogóle.
Tam za zielonym jest, na zielonym, na zielonym. Toczy się. Oj, siema Kamil.
O jest.
No, ja chciałem z nim porozmawiać.
Win this thing.
Ale on nic nie mówił. <laughs> Nie zdążył.
No po tym co usłyszał ode mnie to nic dziwnego, nie?
Przestraszył się.
Za nie mówił.
Gaz, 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 gaz.
Kurwa, już gaz idzie. Tak szybko. Odpalam B S P K.
Pierdolił chłopa. Bez sensu. <clears throat> Za nic, kuźwa, za niewinność.
Poszedł siedzieć.
You've got a loadout drop inbound.
O, jest. Leży. Jeszcze jeden. Gdzie lecisz, kurwa? Cofnij się.
Target down. Marking the rest of them.
Jeszcze leci.
Z tyłu plecy.
Enemy soldier incoming.
Leży.
Enemy destroyed.
Dzięki.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
O, B S P K mamy odpalonego. Widzę, na, na, na czerwonej na wieży na górze jest.
Tak, tak, ale wiecie, że nas nie widać, nie?
Precision airstrike standing by.
No ja mu tam
Precision airstrike available.
nalot mu puściłem. Leży. Ale e, czekaj, dobiję jeszcze go raz. No dawaj, puszczaj to szybko. No patrz, bo się podniesie, no nie wierzę. Dobra, poszło.
Powalony.
Brawo. I co, idziemy wyżej?
Dobra, chodźmy do tej Agaty.
No to chodźmy wyżej, no.
Kata sobie świetnie radzi.
Do jeszcze.
Enemy dropping into the A O.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, no.
Marks remaining operators from that squad.
Kamil, o. Znowu ty.
Hunt them down.
Dobij go. Brawo.
Kuko magia. Już trzech typów zabiłam tutaj, jakiś cały team chyba.
Zabity.
Kukumagę. Dwóch mam tu. Kurwa, pięknie. Z tyłu, z tyłu, z tyłu jeszcze jeden. Na górze.
Na górze zabity.
Kurwa, pięknie, Tomek.
Coś tu jeszcze jest.
All squad mates are in the safe zone.
Coś tu jeszcze jest.
You're losing ground. Move it. All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Coś jest, ale gdzie?
Już nie ma.
Ojeju.
Kurwa, będę mam.
Dawaj tam. Jest, jest na...
Trzech mamy na plecach, trzech mamy na plecach, Dawid.
Na, yy,
Enemy soldier incoming.
Dwóch.
na lewo, na lewo jest, na lewo są. O, z tyłu na górze.
No, mówiłem, z tyłu jest ich fuj.
You have reinforcements inbound.
Czekaj, muszę przeładować. No nie wierzę, że on mnie powalił, no kurwa mać.
Kurwa, no.
Stara kurwa niemiecka. Przepraszam. Ku, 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 kuku magia. No co to jest kurwa za nazwa?
You're back on station. Go get on. Fire sale active.
Tam jest gdzieś mój specjalista na dachu.
Buy station prices have been reduced.
Leży dalej?
Ale na dachu? Nie, ja jestem na dole byłem.
Nie ma. Kurwa, no zabrał mnie już. Czepion. Zabrałeś mi mojego specjalistę.
Ja? Ja?
Złodzieju ty.
Nie, nie ty, czempion, tylko ten twój...
Inny był czempion, no.
Ta marna kopia.
O, to była pochwała do ciebie, Tomek.
Jeszcze raz?
A nieważne, nie lubię się powtarzać.
Pochwała dla ciebie to była.
Your squad mate is redeploying. Well done.
Nie wracacie już?
Get ready. Resurgence is now about to close. Target down.
Tam jest.
Marking the rest of them. Enemies are dropping into the area.
Watch the skies.
Hartowany.
Kurwa, proszę cię. Czemu nikt go nie zabije? <laughs> Na kontroli jest jeden typ.
Już nie ma, bo już go rozjebałem.
Squad made it to the safe zone.
Ja pierdolę, jeszcze mnie położył dwoma
Gas is inbound.
No miał mojego
strzałami, ty.
Your squad mate's back on station.
specjalistę.
Leci do mnie gościu.
Tam leży.
Jest tu jakiś specjalista. Podnieść kogoś?
Mnie.
Nie.
Ja leżę pod łóżkiem.
Już idę.
O dobra, już mnie nie ma. Denim Boy mnie zajebał.
Fire sales over.
Na
Dobra, lecę.
Adjusting prices.
mojej drugiej dron.
Dobra, zabity.
Czekaj, gdzie wy jesteście? Tu jesteście, dobra. Kurwa, ile tu rzeczy leży, ty. Tyłu tam na tym jest, na górze siedzi tam. Na wieży. Uważaj, uważaj, na górze jest. Dzięki.
Be advised, resurgence is no longer active.
Tam jest, tam, tam, tam. Na samej górze.
Enemy dropping into the A O.
Obity.
Jak on tam wlazł? Skoczył.
Zeskoczył, zeskoczył, jest, położył mi.
Dostał.
Już zdycha, już zdycha szmata.
Czempion.
Mata, to ty jesteś.
O ty kurwo niemiecka, zamknij mordę.
No.
<laughs> Nie do ciebie, Tomek,
Cioto, będziesz...
Ja nie wiecie...
nie martw się.
Ja wiem.
<laughs>
Nie lubię takich gości.
Yy, znaczy wiecie co, to jest tak. Człowiek tutaj wyzywa, bo wyzywa, ale tak naprawdę to, to nie chodzi jakoś kurwa mać
Nie bierz się tego do siebie, tak.
konkretnie pod kogoś. No dokładnie, to takie podniecanie się. Jak ja mówię, kurwa, nie żyjesz,
Snajper.
Tam jest, na dachu.
czy coś tam, a ktoś się podnieca.
Na, na prizonie są, na dachu.
Get your squad to the safe zone.
Aj.
Leave no one behind.
Na prizonie na dachu dwóch snajperów jest.
Dobra, ja kupuję.
Ej.
Four remaining.
Podnieś się, podnieś się, kurwa, nie dobijaj.
Tych, co położyłam wtedy w budynku. I się mszczą na mnie.
Five squads still operational
Dziękuję.
Ale napierdalał.
in the A O.
Co cię szczą?
Tam są.
Mszczą się.
Tam jest dwóch.
Uważajcie na tym dachu z tych.
Tam jest na różowym.
Oj. Dobrze strzelałem.
Pół nogi.
Dobrze walinął.
Gdzie mamy sklep?
Z tyłu jest sklep, to czekaj, to ja cię wykupię.
A, z tyłu jest, dobra. Idę, podniosę
Ja się co...
Nie, nie,
Lecisz?
ją.
Dobra, leci.
Agatę trzeba wykupić.
Już podnoszę.
Leci. Na lewo, na lewo.
Kurwa, snajpery jebane.
Dziękuję.
Supply crates are restocked.
Jest, jest na niebieskim.
Obalony?
Advise you to load up now. You're in the top three. Don't let up now.
O, na plecach mamy.
Do bunkra wszedł.
I jeden na lewo.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Zdjęte.
E, tu jest trzech.
Nie ma Kamila.
O panie.
Snajpera słyszę. O kurwa. sto siedem snajper, Agata od ciebie na dach.
Na, tam na dachu jest, tak, na, na prizonie. Prawie.
Dwóch. Muszą tu przyjść. Gaz będzie zaraz.
Na lewo mamy trzech.
Kurwa, musicie mi pomóc, bo zdechnę zaraz tu.
Dobra, zabity. Aj, zabił mnie, pomogę wam.
Czekaj, bo tu jest tyle gości.
Żółty to. A, już.
Dobra, zdjęty Chimichurri, Kukomagia po wszystkim.
Na lewo, na lewo, uważaj, uważaj, na lewo.
Tu jest za tą maszyną, kurwa, dwóch.
Kolejny.
Jest, dwóch tam jest.
Jednego
Brawo.
Nie ma żadnego.
położyłem.
Jeszcze jeden.
Nie ma żadnego.
No jest, bo kurwa ten się włączył.
Dobra, ile zostało? O, przy mnie jest.
Jeden.
Brawo,
Mam go.
Macie go.
brawo.
Dobra, ja tam przełączę wam, ale dziękuję, nie?
Brawo wy.
Za dzisiaj jakby coś.
Ja też.
Ja już też nie gram, dzięki.
Czy ktoś jeszcze będzie grał?
Nie, to jest to. Dwunasta. Rano trzeba wstać.
Spoko, to jakby coś, to do następnego. Trzymajcie się.
Do jutra, dziękuję bardzo.
No, na razie, papa.
No.
Dzięki.
Ej.